W dniu 15 czerwca odbył się Gminny Dzień Dziecka połączony z uroczystością oddania boiska i placu zabaw przy Szkole Podstawowej imienia Władysława Broniewskiego w Jaksicach.
Spotykamy się z okazji Gminnego Dnia Dziecka, bardzo ważnej uroczystości dla dzieci, które serdecznie w naszej placówce witam.
Uroczystość otworzyła dyrektor szkoły pani Bernadetta Kołodziejska. Powitała zaproszonych gości i w kilku słowach opowiedziała o zrealizowanym projekcie.
To wielki dzień otwarcia kompleksu sportowego i odsłonięcia tablicy upamiętniającej wkład wójtów i Rady Gminy Inowrocław dwóch kadencji 2006-2010 i 2010-2014. Wpłynie pozytywnie na rozwój kultury fizycznej.
Głos zabrał także obecny gospodarz gminy Inowrocław, pan Tadeusz Kacprzak. Gospodarze, pani dyrektor, wójtowie, radni i zaproszeni goście udali się w kierunku boiska, by dokonać tradycyjnego aktu przecięcia wstęgi, tym samym oddając obiekt sportowy społeczności szkolnej w użytkowanie.
To niech nam służy!
Proboszcz parafii Jaksice, ksiądz Adam Meller, poświęcił boisko szkolne. Dokonano także uroczystego odsłonięcia tablicy upamiętniającej wkład i zaangażowanie władz gminnych w realizację tego projektu. Po oficjalnej części odbyły się występy artystyczne w wykonaniu dzieci i młodzieży ze Szkoły Podstawowej w Jaksicach. Dla dzieci z okazji ich święta przygotowano moc atrakcji, jak chociażby przeróżne zabawy, konkursy sportowe, malowanie twarzy, występy iluzjonistów oraz klauna. Do dyspozycji najmłodszych były liczne urządzenia zabawowe, jak chociażby monstrualnej wielkości piłka, trampoliny, zjeżdżalnie oraz wiele, wiele innych.
Organizatorzy przewidzieli także smaczny poczęstunek, a na deser słodką watę cukrową. Nowoczesny kompleks sportowy oraz bezpieczny i kolorowy plac zabaw dla najmłodszych na miarę XXI wieku zrealizowany został w ramach projektu Lepsze Jutro ze środków budżetowych Urzędu Gminy Inowrocław i funduszy unijnych. Impreza zgromadziła całe wielopokoleniowe rodziny. Przy pięknej pogodzie, wesołej muzyce i w radosnych nastrojach bawiono się przez kilka godzin.